W tym filmie zajmiemy się naprawą laptopa Dell Inspiron z serii piętnaście R i siedemnaście R oraz pokrewnych. Przedstawimy sposób naprawy najczęściej występujących w tych laptopach usterek, takich jak brak obrazu, siedem lub osiem bipów oraz tak zwane artefakty na ekranie. Widzimy tutaj doskonały przykład. Z głośników wydobywa się regularne osiem bipów, natomiast na matrycy brak obrazu. Dopiero po podłączeniu zewnętrznego monitora pokazuje się obraz, lecz zniekształcony. Artefakty, czyli zniekształcenia, mogą przybierać wiele postaci, na przykład jako poszatkowany, pulsujący obraz. Przyczyną tych problemów jest uszkodzenie układu B G A karty graficznej Radeon Mobility H D pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt. Jak skutecznie naprawić tę usterkę? Na pewno nie w sposób, jaki widzimy tutaj, czyli przy użyciu piekarnika. Na pewno też nie za pomocą opalarki do farby, ani też za pomocą palnika i monety, chociaż takich amatorskich porad w internecie można znaleźć najwięcej. W najlepszym wypadku może skończyć się to delaminacją, czyli bąblami na układzie i tak nadającym się do wymiany. W gorszym może dojść do rozwarstwienia płyty głównej, która po takim uszkodzeniu nadaje się tylko do utylizacji. Można także spotkać się z opiniami, że tak zwany reballing, czyli nałożenie nowego spoiwa w postaci kulek, a następnie ponowne wlutowanie tego samego układu skutecznie rozwiąże problem. Lecz niestety w przypadku tych akurat układów Radeon jest to rozwiązanie bardzo krótkotrwałe.
Reballing B G A nie jest skuteczną naprawą głównie dlatego, że wbrew temu, co możemy znaleźć na większości for internetowych, yy, przyczyną usterki w grafiki w laptopach nie jest pękanie kulek, tak, czyli spoiwa między płytą główną a układem B G A, natomiast jest to wada układu samego w sobie, a dokładnie mówiąc chodzi o takie mikrokuleczki, które są między tym krzemowym rdzeniem a obudową układu i to one pękają, a doskonale udowadnia to chwilowe podgrzanie samego krzemu, yy, co postawi na nogi większość laptopów, tylko kwestia na jak długo. I właśnie na reballing B G A większość wykonawców daje gwarancję nie dłuższą niż trzy miesiące, właśnie dlatego, że po upływie tych trzech miesięcy bądź dłużej y, układ B G A znowu ulega awarii i usterka powraca. Natomiast jeżeli chcemy naprawić laptopa raz, a dobrze i cieszyć się nim kolejne kilka lat, najlepiej jest taki układ wziąć na fabrycznie nowy, pozbawiony wady.
Przed wymianą układu na nowy należy rzecz jasna wymontować płytę główną z laptopa. Z płyty zdejmujemy także cały układ chłodzenia. Należy teraz usunąć widoczny na rogach układu przezroczysty klej usztywniający. Najlepiej zrobić to przy użyciu gorącego powietrza oraz pincety. Należy jednak zachować szczególną ostrożność, aby ostrymi i twardymi końcówkami pincety nie uszkodzić laminatu wokół układu B G A. Następnie demontujemy elementy z drugiej strony płyty, czyli baterię R T C, backplate od karty graficznej, procesora oraz mostka.
Teraz instalujemy płytę główną na stacji lutowniczej do układów B G A w celu wylutowania uszkodzonego układu. Przed lutowaniem należy zabezpieczyć wrażliwe elementy znajdujące się w obszarze grzałki, w tym wypadku pamięci V RAM. Widoczny drucik to termopara służąca do odczytu temperatury i kontrolowania właściwego przebiegu profilu lutowniczego. Właśnie doszło do rozpływu spoiwa pod układem, więc możemy go zdjąć z płyty głównej. Zrobimy to przy użyciu chwytaka podciśnieniowego. Następnie czyścimy pozostałości starej cyny z pól lutowniczych, najpierw przy użyciu samego grotu, następnie grotu z plecionką, która odessie resztki spoiwa. Na końcu wycieramy wszystko chusteczką nasączoną alkoholem. Po oczyszczeniu nakładamy nowy topnik. Topnik to substancja usprawniająca proces lutowania i polepszająca jakość połączenia między lutowanym elementem a jego podłożem. W tym wypadku między układem B G A a płytą główną laptopa. Teraz nadszedł czas na lutowanie nowego układu. W przyspieszonym tempie widać, jak układ osiada na płycie głównej. W celu upewnienia się, czy układ osiadł prawidłowo, możemy delikatnie szturchnąć go pinsetą. Jeśli zasprężynuje, to znaczy, że spoiwo rozpuściło się na całej powierzchni i można zakończyć proces lutowania. Zdejmujemy izolację oraz termoparę.
Złóżmy teraz z powrotem płytę główną, a następnie zamontujmy ją do laptopa, aby sprawdzić efekty naszej naprawy. Mamy sukces! Obraz wyświetlił się prawidłowo, tak więc nowo wstawiony układ graficzny działa poprawnie. Po wstawieniu nowego układu graficznego, aby służył jak najdłużej, dobrze zadbać o jego odpowiednie chłodzenie. Widać tutaj, ile kurzu może nagromadzić się w laptopie, w którym układ chłodzenia nie jest poddawany regularnej konserwacji. Tak samo jak światło, tak powietrze nie przechodzi w całości przez żeberka, co drastycznie obniża efektywność układu chłodzącego. W tym wypadku jest to umiarkowane zabrudzenie, jednak już wystarczające, aby podnieść temperaturę pracy całego laptopa o kilka stopni. Do czyszczenia najlepiej użyć pędzelka oraz sprężonego powietrza. Oprócz radiatora, sam wentylator też potrafi nagromadzić spore ilości kurzu. Kurz także lubi osiadać na elementach obudowy.
Po wyczyszczeniu widzimy znaczną różnicę. Także temperatury pracy laptopa powinny w tym wypadku spaść co najmniej o kilka stopni. Mamy zatem naprawionego i wyczyszczonego laptopa.